Ania Kowalska ściskała wiadro z mopem, gdy woźny sądowy zadrwił. Jesteś tu tylko do sprzątania podłóg, nic więcej. Skinęła cicho głową, ale kiedy sędzia zadała pytanie, na które żaden prawnik nie potrafił odpowiedzieć, Ania odezwała się z kąta. To, co wydarzyło się potem, zmieniło wszystko. Zanim przejdziemy dalej, jeśli cenicie sobie niesamowite, prawdziwe historie o triumfie wbrew wszelkim przeciwnościom, koniecznie kliknijcie ten przycisk subskrypcji. To najlepszy sposób, aby wesprzeć naszą pracę. Dziękujemy bardzo i kontynuujmy. Była sześć czterdzieści siedem we wtorkowy poranek, gdy Ania Kowalska pchnęła ciężkie szklane drzwi gmachu sądu w centrum miasta. Budynek górował nad nią niczym pomnik wszystkiego, czego, jak czuła, nigdy nie zdoła osiągnąć. Dwudziestoośmioletnia Ania sprzątała biura od trzech lat, odkąd jej mąż Janek odszedł w czwarte urodziny Hani, twierdząc, że nie radzi sobie już z odpowiedzialnością. Tej nocy Ania usiadła na małym łóżku córki, obserwując śpiącą Hanię i złożyła ciche przyrzeczenie, że nie tylko przeżyją, one rozkwitną. Firma sprzątająca, Czysty Blask, przydzieliła ją do tej nowej lokalizacji zaledwie wczoraj, po tym jak jej poprzedni przełożony zauważył jej niezwykłą dbałość o szczegóły. Ania poruszała się z cichą godnością osoby, która nauczyła się być niewidzialna, ale pod tą starannie zbudowaną fasadą płonął intelekt, który nigdy nie znalazł właściwego ujścia. Ukończyła liceum ogólnokształcące imienia Tadeusza Kościuszki z wyróżnieniem, ze średnią ocen pięć zero, zdobyła częściowe stypendium na Uniwersytecie Warszawskim, gdzie studiowała prawo, utrzymując średnią cztery osiem, jednocześnie pracując na dwóch etatach. Potem życie potoczyło się inaczej. Ciąża w wieku dziewiętnastu lat, małżeństwo w wieku dwudziestu i powolne rozmycie marzeń, gdy codzienne przetrwanie wzięło górę nad długoterminowymi ambicjami. Jej przełożona, pani Nowakowska, surowa kobieta po sześćdziesiątce, która pracowała w utrzymaniu sądu od dwudziestu siedmiu lat, była krystalicznie jasna podczas krótkiego instruktażu. Słuchaj uważnie, Aniu. To nie jest sprzątanie biurowców czy centrów handlowych. Sale sądowe to święte miejsca, gdzie zmieniają się życia, wygrywa się i traci fortuny i wymierza sprawiedliwość. Sprzątasz przed rozprawami, w przerwach i po godzinach. Nie odzywasz się do nikogo, chyba że ktoś się do ciebie odezwie. Nie przeszkadzasz w postępowaniach. Jesteś niewidzialna, rozumiesz? Oczy pani Nowakowskiej były zimne, ale nie niemiłe, gdy kontynuowała. Widziałam dobrych pracowników zwolnionych za to, że zapomnieli, gdzie ich miejsce. Nie bądź jedną z nich. Ania skinęła głową, poprawiając swój znoszony uniform, który wciąż lekko pachniał przemysłowym detergentem. Poliestrowa tkanina drapała ją po skórze, a buty dostarczone przez firmę były o pół rozmiaru za małe, ale narzekanie było luksusem, na który nie mogła sobie pozwolić. Rozumiała doskonale. Bycie niewidzialną było czymś, w czym stała się ekspertką. W sklepach spożywczych ignorowały ją kasjerki, które patrzyły przez nią, gdy przetwarzały jej świadczenia socjalne. W szkole Hani inni rodzice prowadzili uprzejme rozmowy, ale nigdy nie zapraszali jej do swoich kręgów towarzyskich. Nawet na spotkaniach rodzinnych jej nastawieni na sukces krewni pytali o wyniki Hani w szkole, ale rzadko interesowali się własnymi aspiracjami czy samopoczuciem Ani.
Korytarze sądu odbijały jej kroki, gdy szła do sali cztery B, mijając portrety wybitnych sędziów z minionych dziesięcioleci. Każdy portret zdawał się patrzeć na nią z góry, przypominając o świecie, do którego kiedyś marzyła, by dołączyć. Sala sędzi Anny Zawadzkiej była znana w środowisku prawniczym jako jedno z najtrudniejszych miejsc. Sędzia Zawadzka miała reputację osoby błyskotliwej, sprawiedliwej i absolutnie nietolerancyjnej dla niekompetencji. Prawnicy, którzy stawali przed nią, przychodzili przygotowani albo mierzyli się z jej legendarnie ostrym językiem. Sama sala sądowa była imponującą przestrzenią z bogato inkrustowanymi panelami z mahoniu, mosiężnymi oprawami, które lśniły pod starannie ustawionym oświetleniem i polską flagą wiszącą z wojskową precyzją. Ania rozpoczęła swoją rutynę, metodycznie mopując importowane włoskie marmurowe podłogi, wycierając ręcznie rzeźbione drewniane ławy, które mogły pomieścić stu widzów i upewniając się, że każda powierzchnia lśni. Przez lata wypracowała własny system, zaczynać od najwyższych powierzchni, aby uniknąć ponownego zanieczyszczenia niższych obszarów, używać specyficznych roztworów czyszczących do różnych materiałów i zawsze pracować od tyłu sali do przodu, aby zminimalizować zakłócenia, jeśli pojawią się pierwsi goście. Praca była dla niej medytacyjna. W tych cichych porannych godzinach, zanim rozpoczął się chaos postępowań prawnych, znajdowała dziwny spokój w powtarzalnych ruchach. Każde pociągnięcie mopa było modlitwą o stabilność, każda wytarta powierzchnia nadzieją na lepszą przyszłość dla Hani. Podczas pracy myśli Ani błądziły wokół córki, która zapewne właśnie budziła się w mieszkaniu sąsiadki, pani Wójcik. Helena Wójcik była darem z nieba, emerytowaną nauczycielką, która opiekowała się Hanią każdego ranka za sto złotych tygodniowo, znacznie mniej niż zapłaciłoby się w jakimkolwiek żłobku czy przedszkolu. Hania była genialna, już w drugiej klasie czytała na poziomie piątej. Jej nauczycielka, pani Kaczmarek, wspomniała, że Hania wykazywała wyjątkowe myślenie analityczne i niezwykłą zdolność do dostrzegania wzorców, których inni nie zauważali. Zadawała pytania o wszystko, od tego, dlaczego niebo jest niebieskie, po to, jak tworzy się prawa, często wprawiając Anię w zakłopotanie pytaniami, które wymagały wieczornych sesji badawczych przy komputerze w bibliotece publicznej. Ania obiecała sobie, że Hania będzie miała każdą okazję, której ona nigdy nie miała. Ta obietnica sprawiała, że wstawała każdego ranka o piątej, podtrzymywała ją podczas podwójnych zmian, gdy brakowało pieniędzy i sprawiała, że przełykała dumę, przyjmując pomoc społeczną. Pierwsi adwokaci zaczęli przybywać około ósmej trzydzieści. Ania wycofała się do swojego składziku na środki czystości, wąskiej przestrzeni ledwie wystarczającej na jej wózek i sprzęt, wychodząc tylko w razie potrzeby. Z boku obserwowała, jak sala sądowa zapełnia się uczestnikami dnia. Dzisiejsza sprawa dotyczyła złożonego procesu o oszustwa korporacyjne, który od tygodni trafiał na pierwsze strony gazet. Lokalna gazeta nazwała go aferą Merkurego, ze względu na oszałamiającą kwotę pieniędzy rzekomo skradzioną z miejskiej kasy. W grę wchodziły miliony złotych, a zespoły prawników po obu stronach składały się z najdroższych adwokatów w mieście. Mężczyzn i kobiet, którzy jeździli luksusowymi samochodami i nosili garnitury kosztujące więcej niż miesięczny czynsz Ani.
Ania zawsze była zafascynowana prawem. W liceum, zanim życie przybrało nieoczekiwane obroty, była kapitanem drużyny debatującej, przewodniczącą klubu symulacji procesowych i redaktorką szkolnej gazety. Jej ulubiony nauczyciel, pan Wiśniewski, zachęcał ją do studiowania prawa, a nawet napisał dla niej świetny list polecający do aplikacji na studia. Marzyła o zostaniu prokuratorem, walcząc o sprawiedliwość dla ludzi, którzy nie mogli walczyć o siebie. Została nawet przyjęta do lokalnego kolegium, planując ostatecznie przenieść się na studia prawnicze. Ale ciąża, małżeństwo, a potem porzucenie całkowicie zmieniły jej ścieżkę. List z przyjęciem na studia wciąż leżał w pudełku, w jej szafie, pożółkły z wiekiem, ale w jakiś sposób wciąż reprezentujący drogę, której nie obrała. Teraz, gdy cicho sprzątała na obrzeżach tych postępowań prawnych, czuła, że obserwuje świat, do którego nigdy nie mogła wejść, a jednak dziwnie rozumiała niuanse argumentów lepiej, niż chciała przyznać. Sędzia Zawadzka rozpoczęła rozprawę dokładnie o dziewiątej. Była to imponująca kobieta po pięćdziesiątce, z surowo upiętymi siwymi włosami i przenikliwymi niebieskimi oczami, które zdawały się widzieć wszystko. Ania słyszała, jak inni pracownicy sprzątający mówili o niej z mieszaniną szacunku i strachu. Sędzia Zawadzka zasiadała na ławie sędziowskiej od piętnastu lat, po dwudziestu latach pracy jako prokurator i była znana z prowadzenia swojej sali sądowej z wojskową precyzją. Dorastała jako córka robotnika fabrycznego i szwaczki, utrzymując się na studiach prawniczych, pracując nocami jako ochroniarz. Jej awans w szeregach prawniczych był błyskawiczny, ale ciężko wypracowany i miała zerową tolerancję dla prawników, którzy próbowali polegać na przywilejach, a nie na przygotowaniu. Sprawa dotyczyła Merkury Budownictwo, firmy budowlanej oskarżonej o oszustwa na szkodę miasta w wielu projektach publicznych przez pięcioletni okres. Prokuratura zarzucała, że Merkury systematycznie zawyżał ceny materiałów, używał niskiej jakości materiałów, które nie spełniały norm bezpieczeństwa i fałszował raporty z inspekcji, aby zatrzeć ślady. Szacowano, że schemat kosztował podatników miliony złotych, pieniądze, które powinny były pójść na szkoły, szpitale i poprawę infrastruktury. Obrona utrzymywała niewinność swojego klienta, twierdząc, że zarzuty były politycznie motywowaną zemstą za krytykę polityki rozwoju urbanistycznego burmistrza przez Merkury. Gdy Ania cicho pracowała z tyłu sali sądowej, zorientowała się, że wciąga ją zeznanie mimo jej najlepszych starań, by skupić się na swoich obowiązkach. Głównym świadkiem oskarżenia był Dawid Majewski, były kierownik projektów Merkury, który twierdził, że posiada dowody oszukańczych praktyk. Majewski był szczupłym, nerwowym mężczyzną po czterdziestce, który ciągle poprawiał krawat i z niepokojem zerkał na stół obrony. Pracował dla Merkury przez dwanaście lat, zanim jego sumienie w końcu zmusiło go do ujawnienia prawdy. Jego zeznania były kluczowe, ponieważ miał bezpośredni dostęp do wewnętrznych dokumentów firmy i osobiście był świadkiem wielu rzekomych oszukańczych działań. Jednak Majewski był wyraźnie przerażony konsekwencjami swoich zeznań, często potykając się o słowa i zaprzeczając sobie pod presją przesłuchania krzyżowego.
Podczas przerwy obiadowej Ania sprzątała obszar dla świadków, kiedy usłyszała, jak dwóch prawników obrony rozmawiało ściszonymi głosami przy poidle. Marek Król, główny adwokat obrony, był siwowłosym mężczyzną, który przez ostatnie dwadzieścia pięć lat budował swoją reputację, broniąc przestępców w białych kołnierzykach. Jego partnerka, Joanna Dąbrowska, była młodsza, ale równie bezwzględna, znana ze swojej zdolności do dyskredytowania świadków poprzez mikroskopijną analizę ich zeznań. Zeznania Majewskiego sypią się, powiedział król, luzując swój drogi jedwabny krawat. Jeśli tylko uda nam się całkowicie podważyć jego oś czasu, stworzymy wystarczająco dużo uzasadnionych wątpliwości, aby wyjść z tego obronną ręką. Dąbrowska skinęła głową, jej idealnie wypielęgnowane paznokcie stukały o teczkę. Cała sprawa oskarżenia wisi na tym zamówieniu z piętnastego marca. Jeśli udowodnimy, że zostało przetworzone inaczej niż twierdzi Majewski, wykażemy, że jest zdezorientowany lub kłamie w kwestii dat, jesteśmy wygrani. Sąd zwątpi we wszystko, co powiedział. Ania nie zamierzała podsłuchiwać, ale ich rozmowa wywołała żywe wspomnienie, które sprawiło, że jej żołądek ścisnął się z rozpoznania. Osiem miesięcy temu, sprzątając biura zarządu w Merkury Budownictwo podczas poprzedniego zlecenia, przypadkowo strąciła papiery z biurka Roberta Wiśniewskiego, jednego ze starszych menedżerów firmy. Wiśniewski wyszedł na rozmowę telefoniczną, zostawiając poufne dokumenty rozrzucone po swoim biurku. Zbierając papiery, Ania zauważyła coś niezwykłego w systemie archiwizacji firmy, co już wtedy wydało jej się dziwne. Prowadzili duplikaty wszystkich zamówień, ale duplikaty były datowane inaczej niż oryginały. Czasami o dni, czasami o tygodnie. Oryginalne dokumenty były przechowywane w standardowych szafach na akta, ale duplikaty były zamknięte w oddzielnym systemie szaf, które Wiśniewski szybko zabezpieczył po powrocie. W tamtym czasie myślała, że to dziwne, ale nie poświęcała temu większej uwagi, zakładając, że to jakaś wewnętrzna procedura księgowa, której nie rozumiała. Teraz, słuchając strategii prawników obrony, zdała sobie sprawę, że mogła być świadkiem systemu używanego do oszukiwania miasta. Popołudniowa sesja wznowiła się z Majewskim z powrotem na miejscu świadka do przesłuchania krzyżowego. Adwokat obrony, Marek Król, był bezwzględny w swoich pytaniach, stosując każdą taktykę, której nauczył się przez dziesięciolecia praktyki. Metodycznie rozbierał zeznania Majewskiego, skupiając się szczególnie na zamówieniu z piętnastego marca, które rzekomo udowadniało oszustwo. Strategia króla była jasna. Jeśli uda mu się udowodnić, że Majewski kłamie lub myli się choćby w jednym szczególe, sąd zakwestionuje wszystko, co świadek powiedział. Panie Majewski, powiedział król, jego głos ociekał starannie wyliczonym sceptycyzmem, gdy zbliżał się do miejsca dla świadków. Zeznał pan wcześniej, że to zamówienie zostało przetworzone piętnastego marca, ale dokumentacja pokazuje, że nie zostało zatwierdzone aż do dwudziestego drugiego marca. Czy może pan wyjaśnić tę siedmiodniową rozbieżność? Król podniósł dokument z dramatycznym rozmachem, upewniając się, że sąd mógł zobaczyć wyróżnioną datę.
Majewski wyglądał na zdezorientowanego i coraz bardziej zaniepokojonego. Kropelki potu pojawiły się na jego czole mimo klimatyzacji w sali sądowej. Ja jestem pewien, że to był piętnasty. Pamiętam to konkretnie, bo to był dzień przed szesnastymi urodzinami mojej córki i musiałem zostać długo, żeby to przetworzyć. Moja żona była zła, bo nie pomogłem przy dekoracjach. Król uśmiechnął się zimno, wyczuwając słabość jak drapieżnik ranną ofiarę. Wysoki sądzie, obrona wnosi o wprowadzenie dowodu D czterdzieści siedem, który wyraźnie pokazuje datę zatwierdzenia jako dwudziestego drugiego marca, co czyni całą oś czasu pana Majewskiego nie tylko błędną, ale niemożliwą. Albo pamięć pana Majewskiego jest poważnie zaburzona, albo celowo wprowadza on ten sąd w błąd. Prokurator Maria Wiśniewska, oddana urzędniczka publiczna, która zbudowała swoją karierę na ściganiu spraw korupcyjnych, energicznie zaprotestowała, ale sędzia Zawadzka po dokładnym rozważeniu dopuściła dowód. Ania patrzyła, jak sprawa oskarżenia zaczyna się rozpadać na jej oczach. Widziała, jak wątpliwości wkradały się w twarze sędziów, jak wiercili się niespokojnie na swoich miejscach i zaczęli patrzeć na Majewskiego z podejrzliwością, a nie współczuciem. Wiedziała coś, co mogło zmienić wszystko. Coś, co mogło udowodnić, że Majewski mówił prawdę i ujawnić prawdziwe oszustwo. Ale kto posłuchałby sprzątaczki? Kto uwierzyłby, że ktoś, czyim zadaniem było opróżnianie koszy na śmieci i mycie podłóg, mógł posiadać informacje, do których prawnicy po najlepszych polskich uczelniach nie mieli dostępu? Podczas krótkiej przerwy, gdy Ania opróżniała kosze na śmieci w pobliżu ławy sędziowskiej, usłyszała, jak sędzia Zawadzka cicho rozmawia ze swoją protokolantką Małgorzatą Lewandowską, kobietą, która pracowała w sądzie przez prawie trzydzieści lat. Głos sędzi Zawadzkiej był ledwie słyszalny, ale pozycja Ani pozwoliła jej uchwycić rozmowę. Małgorzato, ta sprawa jest bardziej złożona niż początkowo się wydawało. Rozbieżności w osi czasu są niepokojące, ale coś też nie pasuje w dowodach obrony. Robię to od piętnastu lat, a moje instynkty mówią mi, że jest coś, czego nie widzimy. Małgorzata skinęła głową z powagą. Widziałam wiele spraw przechodzących przez ten sąd. Wysoki sądzie, a sprytni przestępcy zawsze mają plany awaryjne. Czasami najbardziej oczywiste wyjaśnienie nie jest tym właściwym. Serce Ani biło jak oszalałe. Wiedziała, że powinna milczeć, pozostać niewidzialna, tak jak ją uczono, ale wspomnienie tych duplikatów akt paliło się w jej umyśle. Widziała na własne oczy, jak działało Merkury i wiedziała, że prokuratura miała rację co do oszustwa, nawet jeśli nie mogła tego udowodnić swoimi obecnymi dowodami. Popołudnie ciągnęło się w nieskończoność z kolejnymi zeznaniami i prawnymi manewrami. Ania kontynuowała swoje obowiązki, ale jej umysł pracował na najwyższych obrotach. Myślała o Hani, o obietnicy, którą złożyła, by zapewnić córce lepsze życie. Myślała o wszystkich razach, kiedy kazano jej milczeć, być niewidzialną, zaakceptować swoje miejsce w świecie.
Gdy sesja dnia dobiegała końca, oskarżenie wezwało swojego ostatniego świadka, księgowego, który przejrzał dokumentację finansową Merkury. Zeznania księgowego były techniczne i suche, ale jasne było, że bez mocniejszych dowodów sprawa oskarżenia była poważnie zagrożona. Podczas zeznań księgowego Ania zauważyła coś, co zmroziło jej krew w żyłach. Adwokat obrony pokazywał daty i dokumenty, które, jak była pewna, były nieprawidłowe na podstawie tego, co widziała podczas sprzątania biur Merkury. Rozbieżności nie były przypadkowymi błędami. Były to systematyczne zmiany mające na celu ukrycie oszustwa. Król był w trakcie tego, co wydawało się być druzgocącym przesłuchaniem krzyżowym, gdy sędzia Zawadzka nagle podniosła rękę. Panie król, potrzebuję wyjaśnienia w pewnej sprawie. Pokazał nam pan kilka dokumentów z konkretnymi datami, ale mam problem z pogodzeniem osi czasu z innymi przedstawionymi dowodami. Król wyglądał na pewnego siebie. Wysoki sądzie, daty są wyraźnie zaznaczone na każdym dokumencie. Obrona utrzymuje, że oś czasu prokuratury jest fundamentalnie wadliwa. Wtedy to sędzia Zawadzka zadała pytanie, które zmieniło wszystko. Czy ktoś na tej sali sądowej może wyjaśnić, jak zamówienie mogło zostać fizycznie złożone i zatwierdzone piętnastego marca, skoro rejestracja dostawcy nie została zakończona aż do osiemnastego marca? W sali sądowej zapadła cisza. Prokurator gorączkowo przeglądał swoje akta. Król wydawał się na chwilę oszołomiony pytaniem. Księgowy na miejscu świadka pokręcił głową, przyznając, że nie potrafi wyjaśnić rozbieżności. Ania czuła, jak serce wali jej w piersi. Wiedziała, że powinna milczeć, pozostać niewidzialna, tak jak ją uczono. Ale gdy rozejrzała się po sali sądowej, widząc wszystkich tych wysoko wykształconych, drogich prawników, którzy nie potrafili odpowiedzieć na proste pytanie o systemy archiwizacji, coś w niej drgnęło. Powoli Ania wyszła z tylnego kąta, gdzie pracowała. Każde oko na sali sądowej zwróciło się na nią. Woźny sądowy natychmiast ruszył, by ją zatrzymać z surowym wyrazem twarzy. Proszę pani, musi pani wrócić do swoich obowiązków, powiedział stanowczo woźny. Ale sędzia Zawadzka podniosła rękę, jej bystre oczy utkwione w Ani. Czekajcie, wygląda pani, jakby miała coś do powiedzenia. Głos Ani był ledwie słyszalny, gdy po raz pierwszy się odezwała. Wysoki sądzie, ja... ja chyba znam odpowiedź na pani pytanie. Na sali sądowej wybuchły szepty. Król poderwał się na nogi. Sprzeciw. Ta kobieta nie ma tu żadnego statusu. Nie jest kwalifikowana do zeznawania w niczym, co dotyczy tej sprawy. Sędzia Zawadzka przez długą chwilę studiowała Anię, po czym gestem nakazała ciszę. Proszę podać swoje imię i nazwisko oraz związek z tą sprawą. Ania Kowalska, Wysoki Sądzie, ja... ja sprzątam w sądzie, ale sprzątałam też biura w Merkury Budownictwo. Głowa prokurator podniosła się gwałtownie, nagle zainteresowana. Sędzia Zawadzka pochyliła się. Proszę kontynuować.
Ręce Ani drżały, gdy mówiła, ale jej głos stawał się coraz silniejszy z każdym słowem. Kiedy sprzątałam Fidżi Merkury, przypadkowo strąciłam papiery. Kiedy je zbierałam, zauważyłam, że mieli dwa zestawy systemów archiwizacji. Oryginalne zamówienia przechowywali w jednym segregatorze, ale mieli też duplikaty z innymi datami w innym segregatorze. Duplikaty miały daty różniące się od oryginałów czasami o tygodnie. W sali sądowej zapanowała martwa cisza. Twarz króla pobladła. Głos sędzi Zawadzkiej był wyważony i ostrożny. Pani Kowalska, czy mówi pani, że zaobserwowała podwójny system prowadzenia dokumentacji w Meku Merkury Budownictwo? Tak, wysoki sądzie. Mieli szafy z zamkami w tylnym biurze. Tam przechowywano duplikaty akt. Widziałam je tylko dlatego, że przypadkowo rozlałam kawę na biurko i sprzątałam ją, gdy pan Wiśniewski, był menedżerem, zostawił szafę otwartą. Król znowu poderwał się na nogi. Wysoki sądzie, to jest wysoce nieregularne. Ta kobieta nie ma żadnych kwalifikacji, żadnej wiedzy w analizie dokumentów. Jej zeznania są nieistotne i stronnicze. Ale prokurator już działała. Wysoki sądzie, jeśli pani Kowalska zaobserwowała systematyczne podwójne prowadzenie dokumentacji, to może wyjaśnić rozbieżności w osi czasu, które nękały tę sprawę. Sędzia Zawadzka spojrzała prosto na Anię. Pani Kowalska, czy rozumie pani powagę tego, co pani mówi? Zeznaje pani pod przysięgą, że była pani świadkiem dowodów potencjalnie fałszywego prowadzenia dokumentacji. Ania pomyślała o Hani, o obietnicy, którą złożyła, o wszystkich razach, kiedy kazano jej być niewidzialną. Tak, wysoki sądzie, rozumiem doskonale. To, co wydarzyło się potem, było omawiane w środowiskach prawniczych przez lata. Sędzia Zawadzka zarządziła natychmiastowe śledztwo w sprawie twierdzeń Ani. W ciągu kilku godzin wydano nakazy przeszukania biur Merkury. Zamykane szafy na akta, które Ania opisała, znaleziono dokładnie tam, gdzie powiedziała, że będą, zawierające tysiące duplikatów dokumentów ze zmienionymi datami. Śledztwo wykazało, że Merkury prowadziło skomplikowany schemat oszustw przez ponad pięć lat, systematycznie wyłudzając od miasta miliony złotych. Podwójny system archiwizacji pozwolił im zmieniać osie czasu, zawyżać koszty i ukrywać fuszerki. Bez zeznań Ani schemat trwałby w nieskończoność. Ale prawdziwe zaskoczenie nadeszło trzy dni później. Ania była w domu, pomagając Hani w odrabianiu lekcji, gdy ktoś zapukał do drzwi. Na jej progu stała sędzia Zawadzka, ubrana w codzienne ubrania, trzymając kopertę z papieru manilowego. Pani Kowalska, ma pani chwilę na rozmowę? Usiadły przy małym kuchennym stole Ani, podczas gdy Hania bawiła się w salonie. Sędzia Zawadzka otworzyła kopertę i wyjęła kilka dokumentów. Aniu, mogę mówić do ciebie, Aniu? To, co zrobiłaś na mojej sali sądowej, wymagało ogromnej odwagi. Zaryzykowałaś pracę, reputację, wszystko, by powiedzieć prawdę. Ania potrząsnęła głową. Po prostu nie mogłam już dłużej milczeć, wysoki sądzie. Całe życie byłam niewidzialna, ale patrząc jak ci prawnicy, którzy zarabiają w jeden dzień więcej niż ja w rok, zmagają się z czymś, na co znałam odpowiedź, zrozumiałam, że czasami bycie niewidzialnym oznacza, że ludzie, którzy potrzebują pomocy, jej nie otrzymują.
Sędzia Zawadzka uśmiechnęła się. Właśnie dlatego tu jestem. Myślałam o tym, co się stało i mam dla pani propozycję. Przesunęła dokument przez stół. To jest podanie o stanowisko asystenta prawnego w moim biurze. Praca wiąże się z pełnymi świadczeniami, elastycznymi godzinami, aby mogła pani opiekować się Hanią, a co najważniejsze, z pomocą w opłatach za wieczorowe studia prawnicze. Ania wpatrywała się w dokument, nie mogąc uwierzyć w to, co czyta. Wysoki sądzie, nie rozumiem. Jestem tylko sprzątaczką. Nie, Aniu. Jesteś kimś, kto dostrzega szczegóły, które inni pomijają, kto rozumie systemy, kto ma odwagę mówić prawdę władzy i kto wyraźnie ma naturalne zrozumienie procesów prawnych. To są dokładnie te cechy, których potrzebuję w moim biurze. Hania podniosła wzrok z nadkolorowanki. Mamo, dlaczego płaczesz? Ania otarła łzy i spojrzała na córkę, potem z powrotem na sędzię Zawadzką. Wysoki sądzie, nie wiem, co powiedzieć. Powiedz tak, a potem zapiszemy cię na studia prawnicze. To miasto potrzebuje więcej prawników takich jak ty. Ludzi, którzy rozumieją, że sprawiedliwość to nie tylko precedensy prawne i procedury, ale przede wszystkim upewnienie się, że prawda zostanie usłyszana, niezależnie od tego, kto ją wypowiada. Sześć miesięcy później Ania Kowalska rozpoczęła swój pierwszy dzień jako asystentka prawna w biurze sędzi Zawadzkiej. Nadal wstawała o piątej rano, ale teraz po to, by uczyć się, zanim Hania się obudzi. Trzy lata później zdała egzamin adwokacki za pierwszym razem. Pięć lat po tym dniu w sądzie adwokat Ania Kowalska otworzyła własną kancelarię, specjalizując się w reprezentowaniu pracowników, którzy byli świadkami oszustw korporacyjnych. Hania, teraz trzynastoletnia i wciąż zadająca pytania o wszystko, często odwiedzała kancelarię prawną swojej matki po szkole. Siadała przy stole konferencyjnym, odrabiając lekcje, podczas gdy jej matka przygotowywała sprawy, a czasami pytała o ten dzień w sądzie, który zmienił wszystko. Mamo, bałaś się, kiedy odezwałaś się w sądzie? Ania zawsze przerywała pracę i poświęcała córce całą swoją uwagę. Przerażona, córeczko, ale wiesz, czego się wtedy nauczyłam? Bycie niewidzialnym to nie ochrona, to tylko inny rodzaj więzienia. W momencie, gdy zdecydowałam się być widoczna, użyć swojego głosu, wszystko się zmieniło. Sprawa Merkury Budownictwo stała się przełomową prokuraturą, prowadząc do nowych regulacji dotyczących projektów robót publicznych i podwójnych systemów prowadzenia dokumentacji. Marek Król został pozbawiony prawa wykonywania zawodu za przedstawienie fałszywych dowodów. Dawid Majewski, nerwowy świadek, którego zeznania zdawały się sypać, okazał się być zmuszonym przez zarząd Merkury do kłamstwa. Zeznania Ani faktycznie uratowały jego reputację. Sędzia Zawadzka nadal wspierała Anię przez całe studia prawnicze i później. Często mówiła, że przerwanie przez Anię tego procesu było najważniejszym momentem w jej trzydziestoletniej karierze sędziowskiej, nie dlatego, że rozwiązało sprawę, ale dlatego, że przypomniało jej, że sprawiedliwość może przyjść z najbardziej nieoczekiwanych miejsc.
Lata później, gdy Ania argumentowała sprawy przed Sądem Najwyższym, reporterzy pytali o jej niezwykłą drogę do prawniczej sławy. Zawsze opowiadała im o tym wtorkowym poranku, kiedy powiedziano jej, by tylko sprzątała podłogę i jak czasami najważniejsze zeznania pochodzą od osoby, od której wszyscy oczekują milczenia. Hania Kowalska sama jest teraz na studiach prawniczych, idąc w ślady swojej matki. Często opowiada ludziom, że jej najwcześniejsze wspomnienie to matka myjąca podłogi przed świtem. Ale najważniejszą lekcję wyniosła z nauki, że żadna uczciwa praca nie jest poniżej godności i żadna osoba nie jest zbyt mała, by zmienić świat. Sąd nadal eksponuje tablicę w głównym holu, upamiętniającą sprawę Merkury Budownictwo i znaczenie odwagi obywatelskiej. Ale prawdziwe dziedzictwo Ani nie wisi na żadnej ścianie, jest w dziesiątkach młodych prawników, których mentorowała, setkach pracowników, których reprezentowała i niezliczonych razach, kiedy przypominała ludziom, że w Polsce sprawiedliwość należy się każdemu, nie tylko tym w drogich garniturach i z dyplomami prawniczymi. Tego wtorkowego poranka Ania Kowalska była tylko samotną matką próbującą związać koniec z końcem, niewidzialną w świecie, który nauczył ją milczeć. Do wtorkowego wieczoru była sygnalistką, która ujawniła wielomilionowe oszustwo. W ciągu roku była studentką prawa. W ciągu dekady była jedną z najbardziej szanowanych prawniczek w województwie. Ale być może najważniejsza przemiana była tą najprostszą. Ania Kowalska nauczyła się, że wcale nie była niewidzialna. Zawsze była dokładnie tam, gdzie powinna być. Widziała dokładnie to, co miała zobaczyć, czekając na moment, gdy jej głos był najbardziej potrzebny. Czasami najgłębsze zmiany zaczynają się nie od ryku, ale od szeptu kogoś, kogo wszyscy uważali za niewartego słuchania. Historia Ani Kowalskiej przypomina nam, że odwaga to nie brak strachu. To mówienie pomimo strachu, stawanie na przekór przeciwnościom i wiara, że twój głos ma znaczenie, nawet gdy świat nauczył cię milczeć. W systemie, który czasami może wydawać się zaprojektowany tak, by trzymać ludzi na przypisanych im miejscach, Ania udowodniła, że inteligencja, uczciwość i odwaga mogą przepisać każdy scenariusz. A czasami, gdy ktoś mówi ci, żebyś tylko sprzątała podłogę, to najbardziej rewolucyjnym aktem jest podniesienie głowy, odchrząknięcie i przypomnienie wszystkim w pomieszczeniu, że masz coś ważnego do powiedzenia.